Dobry wieczór. Dobry wieczór Państwu, dzień dobry. Znowu ja. Witam wszystkich na moim kanale. Dzisiaj upał, jak nie wiem co u nas. No ale jest lato. Pierwszy dzień. Fajnie. No. Dzisiaj chciałam powiedzieć o takim bardzo popularnym wśród youtuberów mieszkających poza granicami Polski temacie, no, mianowicie o rzeczach, które je tam dziwią, trochę rozśmieszają w kraju, w którym przyszło im mieszkać. I wy na pewno byście też osłuchali się na ten temat na pewno od wielu, wielu innych youtuberów, no, jakie mają swoje spostrzeżenia na temat różnic i takich dziwnych czy tam śmiesznych spraw, rzeczy, które ich tam są w tych krajach, w których oni mieszkają. Ale to wiadomo, że to każdy człowiek ma inaczej, wiecie, z ludźmi to jest tak, że nie ma identycznego. Tak się patrzę, bo spostrzegłam ze zdziwieniem, pani z wózkiem idzie. U nas się bardzo mało widzi matki spacerujące z wózkami z dziećmi. I to jeszcze w taki upał. Dobrze. To i każdy po prostu człowiek ma inne spostrzeżenia, inaczej odbiera, reaguje, nie? Z ludźmi to jest tak jak z kodem DNA, że nie ma identycznego albo bardzo, bardzo rzadko. Wybitnie, każdy inaczej reaguje. Moje oczywiście spostrzeżenia częściowo pokrywają się z tymi, którzy innymi ludźmi, którzy mieszkają tutaj w Stanach. No, ale też powiem o kilku takich własnych, które przynajmniej mi nie udało się usłyszeć z ust innych youtuberów, jak czasami oglądam filmiki od nich. Także dobrze, dobrze. Zacznę może od początku, tak chronologicznie trochę, że największym taką rzeczą, która tutaj w Stanach Zjednoczonych mnie zaskoczyła zawsze, to, ale to było dawno jeszcze, jak ja nawet nie mieszkałam, tylko jeździłam tu w charakterze, jechałam tutaj w charakterze po prostu takiej gościówy, że tak powiem, do koleżanki. To było <sighs> nieważne, to było bardzo, bardzo dawno temu. Chociaż to do tej pory nawet istnieje, ale już nie na taką skalę jak wtedy, bo jednak inaczej, w zdecydowanie mniejszej ilości. Mianowicie w pokojach hotelowych Biblia była.
W szufladzie w nocnej szafce zawsze leżała egzemplarz Biblii, w każdym prawie hotelu, a obecnie nie spotyka się to już prawie nigdzie, aczkolwiek muszę powiedzieć, że w 2023, czyli rok z groszami temu, tak jakoś w kwietniu byłam w Teksasie i tam musiałam nocować w hotelu i tam jeszcze właśnie w tym hoteliku Biblia w nocnej szafce była. Także to jedna z takich rzeczy, które mnie zdziwiły bardzo tutaj w Stanach. Kolejna rzecz to, że nie ma firanek w oknach. Większość domów w Stanach nie ma firan w oknach, zawsze są te żaluzje. Nie wiem, czy to dobrze, czy źle, ze względu na ten pył, nie, który lubi się osadzać w firankach. Na żaluzjach też, ale to jest łatwiej wtedy chyba, nie? Wyczyścić, nie usunąć ten pył. Ja wolę firanki osobiście. Mam u siebie w tych moich oknach tutaj zasłony takie, tak po polsku po prostu, po naszemu. Przywykłam do tego przez całe lata mieszkania w Polsce i no ciężko mi się jest wyrzec tego, nie? Taki firanek w oknie jakiś, nie? Czy zasłon. Tutaj tego nie ma raczej. Kolejna taka rzecz, która mnie bardzo zdziwiła, to jest, że tutaj flagi są wszędzie i to niekoniecznie na święto, no te święta narodowe, czyli tam 4 lipca, nie jakiś tam memoriał, ale zawsze są flagi na domach, są flagi na koszulkach, wszędzie, nawet na strojach kąpielowych są te flagi. No, nawet na cmentarzach są, na grobach zetknięte. I to na takich prywatnych grobach. Nie, to te flagi to są wszędzie, wszędzie to widać. Także jest kolejna rzecz. Och, no, kolejna taka rzecz, która mnie tutaj bardzo mocno zdziwiła, ale tak przyjemnie zdziwiła, to to, że przy każdej kasie w dużo sklepach albo ci pakuje kasjer twoje rzeczy, czy są tacy specjalni pakowacze, nie? Którzy oni pakują ten towar tam za ciebie. To jest kolejna rzecz, która taka, tak, ale na przyjemnie mnie to zdziwiło, bo to tak trochę, no fajne jest moim zdaniem. Fajna sprawa. Jeszcze to, że tutaj jest, trochę mnie to denerwuje, że te prawo w każdym stanie jest jednak bardzo, czasami potrafi być bardzo różne. My tutaj mamy stany, które na przykład popierają karę śmierci, na przykład A znaczy mają karę śmierci jako tą najwyższy wyrok, nie? A dużo stanów też nie ma, nie? Także jest to, ale i na przykład, bo to już tyczy się takich przypadków, prawda, ekstremalnych, nie? Ale choćby prawo na przykład drogowe jest inne, w różnych stanach są inne te prawa. No, one się może nie różnią tak nieznacznie, ale różnią się. Mnie na przykład bardzo, bardzo zdziwiło, zaskoczyło kiedyś, pamiętam dawno temu, że w naszym przynajmniej stanie można na przykład skręcać na czerwonym świetle, jeśli skręca się w prawo, nic nie jedzie, a jest czerwone światło. Nie wiem, czy tam w Polsce jest tak, czy nie. Nie wiem, to mnie bardzo zdziwiło, bardzo mocno. Ja miałam i polskie prawo jazdy, i teraz mam amerykańskie, ale amerykańskie już mam bardzo, bardzo, bardzo dawno. I jakby tak kiedyś, ja chyba kiedyś zrobię nawet odcinek, jak to tutaj z tym naszym prawem jazdy jest. Bo to jest inaczej niż w Polsce, zwłaszcza dla młodzieży jest inaczej, bo mój syn też zdawał na prawo jazdy kilka lat temu, także jest to trochę inaczej. Dobrze. Na przykład tutaj w Stanach jeszcze do tej pory raczej za bardzo nie możesz, nie można, nie ma form płatności typu Blik, tak tego typu, to wszystko jeszcze takie jest trochę zacofane. Dalej forma nadal obowiązuje forma płatności czekiem, wiecie, takim papierowym czekiem. Ja na przykład tak czeki wypisuję na mieszkanie na przykład co miesiąc. Dobrze, kolejna sprawa to jest, o, jeszcze muszę o hotelach powiedzieć, że w hotelach na przykład zamiast kołder to są koce na przykład. A będąc już przy pościeli, to pościel też tu jest inna niż w Polsce, bo tutaj są takie, jest taki za materac wkładające prześcieradło. Dalej jest, no wiadomo, poszewki na poduszki. Poduszki też tutaj mają zupełnie inny standard niż tam w Polsce. Ale powiedzmy, że poduszki to tam pal 6, ale bezpośrednio nad tym prześcieradłem jest kolejne prześcieradło, pod który bezpośrednio się kładziesz i na to prześcieradło nakładasz sobie jakiś tam koc czy kołdrę. Nie ma ubierania kołdry w taką poszewkę jako taką, jak my to rozumiemy, nie? No czasami niektórzy tak robią, ja też tak robiłam, bo jestem taką bardzo tradycjonalistką polską, także <laughs> tak czasami mi się zdarzało robić, ale stwierdzam, że nawet to bez tej poszewki jest wygodne, bo te pralki tutaj są tak duże, że spokojnie możesz wrzucić do prania kołdrę i jeszcze tego samego dnia wrzucić do suszarki i wyschnie ci. No to jest właśnie kolejna rzecz, która mnie tutaj... Ciągle tu jeżdżą jacyś ludzie.
która mnie tutaj zdziwiła, że po prostu tutaj raczej nie suszy się ubrań tak na sznurach, tak jak w Polsce. Ubrań, jakiekolwiek prania. Nie suszy się. Tutaj wkłada się wszystko bezpośrednio do suszarki i z suszarki się wyjmuje już suche. To pociąga za sobą spore koszty, jeśli chodzi o energię elektryczną. Kolejna rzecz to jest, że Amerykanie lubują się moim zdaniem do przesady w środkach przeciwbólowych. Tu nie kupisz fiolki takiej malutkiej ze środkami przeciwbólowymi, tylko kupujesz od razu tam po kilkadziesiąt, 60, 100, 200, a może nawet i 300 sztuk lekarstw przeciwbólowych, jakiś ibuprofen, czy tam Advil, Tylenol, nie? To są w ogromnych takich butlach. No, to jest takie inne niż u nas, nie? Bo u nas takie malutkie te opakowania są, takie tych, no jak już przy lekarstwach, to o aptece warto wspomnieć, że apteki mają ogromne rozmiary, nie są takie,
These middle two are one bedrooms. This one, this one, and then on the other side,
a to nie są takie małe jak w Polsce, a
13 bedrooms.
znaczy w Polsce też chyba różnie z tymi aptekami bywa, bo też byłam w większych, ale tutaj to są takie, że i apteka, gdzie farmaceuci robią lekarstwa, a także jest od razu takie kilka takich regałów, nie takich alejek z lekarstwami, jakieś tam witaminy, lekarstwa na problemy żołądkowe, nie? Na tych, dużo tego jest, duże są te apteki u nas, okropne. No, ale obsługa jest dobra, nie narzekam, to jest. Ja też pobieram, jestem na kilku lekach, na ciśnienie głównie, także no. Ale te apteki to mają dużo tak tych regałów.
And then the senior.
Czasami prawie jak <laughs> można takiego mini supermarketu to porównać.
And senior
Dobrze. Dobrze, to kolejna rzecz. Dobrze. Kolejna rzecz, taka, która uderza mocno w ten, to jak idziesz do restauracji. Ja nie chodzę ostatnio, tak jak mówiłam, ale był czas, co chodziłam, że jak naleją ci napoju jakiegoś tam Coca, Pepsi-Coli, czy
And then the 55 and over.
jakichś tam innych, czy choćby wody, to dają ci 3/4 lodu, a na ten lód leją dany napój, czy tam wodę. No, u nas w locie zawsze krążyły takie coś, że lepiej dać dużo, dużo lodu, żeby jak najbardziej zaoszczędzić na sokach dla pasażerów, na pomarańczowych czy jakichś tam innych soczkach, co sobie <laughs> Co sobie pasażer zażyczył. Tak to mówię, nie wiem, czy powinnam, ale zawsze dodawajcie dużo lodu. No, żeby jak najwięcej kartonów tych soków po prostu zaoszczędzić. Bo to wiecie, jak to w samolotach, w kartonikach te soki są, nie?
Fine.
Co jeszcze?
Yeah.
Prysznice bez słuchawki.
Yeah, that's a nice I mean,
U nas nie ma, tutaj w apartamentach nie ma czegoś takiego jak prysznic, taki, co masz taką słuchawkę, możesz sobie zdjąć i możesz się spłukać czy coś, tylko to jest montowane w ścianie i jak ktoś chce, to sobie może takie coś kupić. Ja mam takie kupione, bo ja bym tak nie mogła mieć takiego prysznica wmontowanego w ścianie tylko. To jest kolejna taka rzecz.
but
Jeśli chodzi o apartamenty, o takie, co się odnajmuje, to jest bardzo, bardzo ciekawe. Nie wiem, czy we wszystkich stanach tak jest, ale u nas tak jest, że w apartamentach tylko w kuchni i łazience, dobrze mówię łazience? Tak, kuchni i łazience jest centralne oświetlenie u góry, u sufitu, a w pokojach na przykład i living roomie tego nie ma. No. Tak samo na przykład ten wyłącznik do łazienki na przykład. Przeważnie w Europie to wyłącznik do łazienki to masz, zanim wejdziesz do tej łazienki. A tutaj to jest w środku łazienki już. Musisz wejść do ciemnego przeważnie pomieszczenia i tam wtedy się zapalisz sobie światło. A będąc przy łazienkach, no to mi się od razu toalety przypomniały. Publiczne. Ja nie korzystam z toalet publicznych z wielu przyczyn, ale głównie z przyczyn, ponieważ tam są duże szpary w drzwiach. Można normalnie widzieć. Idziesz załatwić swój biznes, nie? I chcesz jakiś taki mieć prywatność jakąś taką, a tymczasem ja byłam świadkiem w pracy, no musiałam iść, skorzystać z toalety, bo jak się tak tyle pracuje, no to trzeba iść, nie? I poszłam tam do kibla tam i babka tam była, ona się akurat odwróciła, miała ściągnięte gacie i odwróciła się tyłem, a ja wszystko widziałam, no odwróciłam jak najszybciej wzrok, no ale przecież nie dało się nie uchwycić szczegółów. Także jest to coś <clears throat> takiego, no dziwne też i to mnie denerwuje, bo człowiek nie ma tej prywatności, a jednak są ludzie, którzy nie mają oporu przed korzystaniem z toalety, albo tak jak ja, po prostu mają opory, ale muszą, bo innego nie ma wyjścia innego po prostu, no. To jest okropna rzecz z tą toaletą, to jest takie zabawne troszkę, no, śmieszne. Co tu jeszcze? Ja tu mam, o właśnie, klimatyzacja latem.
Klimatyzacja. Odwieczny problem Amerykanów. Różnica w temperaturach. Idziesz z upalnego jakiegoś miasta, czy tam, nie, bo ja nie mówię o klimatyzowanych samochodach, ale idziesz sobie z jakiegoś spaceru ciepłego i wchodzisz do lodówki. I ta różnica temperatur jest kolosalna. To nie jest tak, że to jest niewielka różnica, jest bardzo duża. Jak wchodzisz na przykład do jakiegoś centrum handlowego czy sklepu, to naprawdę bardzo się odczuwa. Tym bardziej, że idąc do sklepu, to zawsze idziesz jakiś czas po asfalcie, nie? Po betonie, że od którego odbija się ten gorąc jeszcze, nie? To się odczuwa bardzo, a potem ta różnica, jak wchodzisz do tego, przekroczysz te rozsuwane drzwi, ta różnica w tych temperaturach jest naprawdę odczuwalna. Naprawdę bardzo mocno. Klimat to tu oni się nie patyczkują z tą klimą. Chodzi na całego. No. Kolejna rzecz, która jest jeszcze, o której muszę wspomnieć, to denerwujący jest zapis daty na odwrót. Nie? Mnie to denerwuje, nawet do tej pory, tyle lat kurka wodna tu mieszkam, ja zawsze mam problem, jak datę mam wpisać, czy ja mam ten miesiąc wpisać pierwszy i dzień, i rok, czy ja mam dzień, bo ja się przyzwyczaiłam naprawdę, dzień, miesiąc, rok, a tu jest miesiąc, dzień, rok. Tak się zapisuje daty przy podpisie, czy coś takiego, jakichś tam papierów, nie? No. I jeszcze taka rzecz, która mnie trochę tak uderzyła, ze względu na to, że zawsze mi się kojarzyło kraj z takim, Ameryka z takim krajem wyemancypowanym i tak dalej. To z kolei tutaj w Stanach, to jak na taki kraj wyemancypowany, to mi się trochę to dziwne wydaje, że po prostu kobiety, znaczy zawsze tutaj się pisze Mr. and Mrs. coś tam, jakiś tam, jakaś tam, nie? Zawsze ten pan, pan, pani, na przykład tam Kowalscy, nie? Zawsze ten pan na pierwszym miejscu w tym właśnie, to mi się takie dziwne wydaje, ale mnie to nie razi, bo z tym się raczej spotykam rzadko. Znaczy, to jest tak, ale ja osobiście nie piszę do nikogo listów czy coś, to nie, ale po prostu ja tak mówię, że pan, pani zawsze się pisze, Mr. and Mrs. jakiś tam, nie? No. To by było, mi się zdaje, na tyle. Ludzie się tu kręcą. Znajoma z psem wychodziła, widzę. Co tu jeszcze mamy? Ja tak to przygotowałam, no bo nie sposób w moim wieku zapamiętać się z wszystkiego.
Chciałam jeszcze o czymś powiedzieć, ale uszło mi to z pamięci, a nie mam tutaj tego zapisanego. Może jeszcze wspomnę, że okna w wielu domach są takie góra, dół rozsuwane, takie te okna są, to takie trochę irytujące, bo to palce sobie można przytrzasnąć, ale to już tak w sumie jest małe piwo. No, to tyle jak na dzisiaj. Pozdrawiam serdecznie i do następnego razu. Pa!
Well,